Rozwiązanie tego zadania zaczniemy od wzoru. Otóż popatrzcie, jeśli mamy funkcję o wzorze y to się równa f od x i wykres tej funkcji przesuniemy o wektor o współrzędnych P Q, to w wyniku takiego przesunięcia otrzymamy nowy wykres funkcji, a tym samym nowy wzór funkcji postaci f od x minus p plus q. Bezpośrednio pod tym wzorem zapiszmy wzór, który mamy w poleceniu. Y to się równa x plus, może troszeczkę w bok, x plus dwa do kwadratu odjąć cztery. Teraz na zasadzie porównań możemy odczytać, ile wynosi p i ile wynosi q. Zobaczcie, minus p odpowiada liczbie plus dwa, więc zapiszę minus p to się równa plus dwa. Jeśli podzielę to równanie obustronnie przez minus jeden, to p otrzymam równe minus dwa. Natomiast q równa się minus cztery. W ten sposób wyznaczyliśmy wektor przesunięcia wykresu funkcji. A jakiej funkcji? Zaraz się przekonamy. To będzie minus dwa minus cztery. Więc aby narysować wykres funkcji y to się równa x plus dwa do kwadratu minus cztery, musimy zacząć od troszeczkę prostszej funkcji, to znaczy będzie to funkcja postaci y to się równa x kwadrat. Jak narysujemy wykres tej funkcji, to następnie należy ją przesunąć o dwie jednostki w lewo wzdłuż osi x i o cztery jednostki w dół wzdłuż osi, wzdłuż osi y. W ten sposób otrzymamy funkcję postaci y to się równa x plus dwa do kwadratu minus cztery, czyli tak jak mamy w przykładzie. Zobaczcie, tutaj mamy funkcję kwadratową, prawda? Moglibyśmy stworzyć tabelkę, czyli moglibyśmy zapisać sobie y, x, y, ale możemy też takich prostych wykresów, rysowania prostych wykresów możemy się pouczyć na pamięć. Otóż zobaczcie, jakie to proste. Narysuję sobie układ współrzędnych. Muszę wziąć tylko pod uwagę to, że będziemy przesuwali za chwilę wykres funkcji o dwie jednostki w lewo i o cztery jednostki w dół. Więc narysujmy troszeczkę dłuższą tą oś Y, tak żeby wszystko nam się tutaj ładnie zmieściło. Oś X, dajmy na to, niech będzie na przykład o tutaj w tym miejscu. Dobra.
Podpiszemy sobie osie. Zaznaczamy jednostkę. Jedna krateczka to jest jedna jednostka. I teraz zobaczcie, funkcja kwadratowa typu x kwadrat powstaje w ten sposób, że jeśli podstawię w miejsce x zero, to y równa się zero, czyli funkcja kwadratowa zaczyna się dokładnie w tym punkcie. Następnie, jeśli podstawię w miejsce x jedynkę, to y będzie równe jeden, bo jeden do kwadratu to jeden, czyli punkt otrzymamy w tym miejscu. Dalej, jeśli na przykład podstawiłbym dwójkę, no to otrzymam y równe cztery. Punkt mam w tym miejscu i mógłbym jeszcze na przykład podstawić trójkę, wtedy trzy do kwadratu daje mi dziewięć. Odliczam pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, więc punkt otrzymam w tym miejscu. No i pamiętajcie, że mm, wykres funkcji kwadratowej jest symetryczny względem pewnej prostej. W tym przypadku akurat jest symetryczny względem osi y, więc każdy taki punkt odbijamy sobie symetrycznie na drugą stronę. I w ten sposób nie musimy tworzyć żadnych tabelek, tylko od razu otrzymujemy wykres tej funkcji. To znaczy te punkty pośrednie, ale jeszcze wykres przed nami do narysowania. Ja sobie poradzę w ten sposób. O. Nam tu wyszła ładna parabola. Dobra. Tutaj też taką prostą damy. I teraz wykrzywiamy. Ok, bardzo ładna parabola nam tutaj wyszła. Moglibyśmy jeszcze troszeczkę te ramiona powydłużać w tym kierunku. Tak, bo ona oczywiście, ta funkcja nie kończy się tutaj w y równym dziewięć. To nie jest wartość maksymalna tej funkcji. Nie możemy określić wartości maksymalnej. Wartości dążą do plus nieskończoności. I teraz, moi drodzy, co robimy dalej? Wykres tej funkcji należy przesunąć o wektor minus dwa, minus cztery, czyli każdy punkt będziemy przesuwali o dwie jednostki w lewo i o cztery jednostki w dół. Zaczynamy od tego punktu, dwie jednostki w lewo to tutaj, cztery jednostki w dół to tutaj. No i teraz przypominamy sobie, jak tworzyliśmy wykres tej funkcji, czyli rysowaliśmy sobie takie punkty. Ok, i tutaj jeszcze musimy jeden punkt zaznaczyć oddalony od tego punktu.
Tak, bo to jest tak. dwa w lewo, cztery w dół. O, tu mamy ten punkcik. Zwróćcie uwagę, że tym razem nasza funkcja kwadratowa, która tutaj powstanie, będzie symetryczna względem takiej prostej. Już Wam tutaj zaznaczę. O, względem tej prostej. Ta prosta oczywiście nie należy do wykresu, tylko to jest taka prosta pomocnicza. No i teraz znowu zaznaczam sobie punkty, które są symetryczne względem tej prostej. Ok. No i rysuję parabolę. Ok. Bardzo ładnie nam to tutaj poszło. I teraz jeszcze tylko ramiona sobie dokończmy. O, one gdzieś tutaj dążą do plus nieskończoności. No i to jest wykres funkcji tej, co mamy podaną w poleceniu. Więc ja sobie tylko podkreślę. O, takim kolorem ją narysowaliśmy, a funkcję x kwadrat narysowaliśmy takim kolorem. Możemy też próbować oczywiście te wzory zapisywać obok, chociaż to kiepsko będzie wyglądało, bo tutaj jeszcze zmieścimy y to się równa x kwadrat, natomiast z tą funkcją będzie troszeczkę więcej problemów, bo wzór jest troszeczkę dłuższy. Musimy znaleźć sobie miejsce, żeby to jakoś tak w miarę wyglądało. Może tu y to się równa x plus dwa do kwadratu minus cztery. No podpisywać ym, wzorami y, trzeba w momencie, kiedy rysujemy jednym kolorem. Jeśli używamy kolorów, no to możemy po prostu podkreślić, którym kolorem, y, podkreślić dany wzór, którym kolorem narysowaliśmy wykres tej funkcji i gotowe. Tak wygląda rozwiązanie tego pierwszego przykładu. W kolejnym przykładzie pokażę jeszcze inne techniki rysowania wykresów bez tabelek, więc zadanie zrobimy, no tak mi się wydaje, dosyć szybko, sprawnie.